Zamek Niewolników. Aleksander Wilanow. Prolog. A więc, panie Andrzeju, rozważaliśmy twoją kandydaturę, powiedział siedzący naprzeciwko mężczyzna w solidnym garniturze. No i? Zapytałem ostrożnie. W tej chwili dosłownie decydował się mój los. Ta firma była jedyną, w której zaproszono mnie na rozmowę kwalifikacyjną, a nie odpowiedziano starym dobrym oddzwonimy. Wszystko przez te bzdury, które psychiatra wpisał do mojej dokumentacji medycznej. Mam skłonność do impulsywnych i społecznie niebezpiecznych zachowań. A jedyne co zrobiłem, to rzuciłem filiżanką kawy w mojego byłego szefa, który był tak irytujący ze swoim idiotycznym zrzędzeniem. W związku z tym w 99% przypadków dostaję natychmiastową odmowę, a ta firma jest prawdopodobnie moją jedyną szansą na zdobycie normalnej pracy, a nie na pracę w fabryce za 20 miesięcznie. Cóż mogę powiedzieć, powiedział dyrektor, kładąc ręce na stole. No dalej, nie każ mi czekać. Inicjalizacja systemu. Wyszukiwanie odpowiednich graczy. Jaki system? Pierdol się. Tak, przeczytałem dziesiątki książek o RPG, zagrałem w dziesiątki gier. Tak, każdego dnia przed snem marzyłem o tym, żeby coś podobnego przydarzyło mi się w prawdziwym życiu. Ale kurwa, nie teraz. Nie w tym dniu, kiedy w końcu mam szansę dostać pracę. Co to jest do cholery? Powiedział dyrektor. Oczy miał biegające, jakby czytał jakiś tekst. Czy pan też to widzi? Zapytałem. Tak, więc nie jestem jedyny. Nieważne. Chociaż nie ma nowych wiadomości, chcę w końcu usłyszeć te dwa cenne słowa od dyrektora. Jesteś przyjęty. Wykryto zbyt dużą liczbę kandydatów. 8 miliardów 26 milionów 638 tysięcy 321. Wymagana jest selekcja. System, nienawidzę cię. Szukanie odpowiedniego wyzwania. Wyszukiwanie zakończone. Wyzwanie wybrane. Aby uzyskać status gracza, zabij innego przedstawiciela swojego gatunku. Zabić innego człowieka? Co za dziwne zadanie, powiedział dyrektor. Zabić? Żaden problem. Przyprowadź tu tego drania, który próbuje spieprzyć moje zatrudnienie, a uduszę go własnymi rękami. Popełnij morderstwo, aby uzyskać status gracza. Ci, którzy sobie nie poradzą, otrzymają status niewolnika.
Z godziny na godzinę jest coraz gorzej. Jakiego niewolnika? Czy jestem zmuszany do służenia komuś? Właśnie dlatego przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną. Chyba że miałem to robić tutaj za wypłatę. Mój mózg powoli wchodzi w etap akceptacji. Akceptacji tego, że nie dostanę dziś pracy. Ten tekst przede mną najwyraźniej nie jest oszustwem. System naprawdę wkroczył do mojego świata i wkrótce będę miał poważniejsze zmartwienia niż płacenie czynszu i mediów. Uwaga! Czas na wykonanie testu jest ograniczony. Masz 10 minut na ukończenie wyzwania i otrzymanie statusu gracza. Ci, którzy nie zdążą przed upływem czasu, otrzymają status niewolnika. 9:59, 9:58, 9:57.
Jeszcze mnie pogania, drań. Dyrektor, siedzący naprzeciwko, zaczął się wiercić i nerwowo poruszać. Wygląda na to, że on również zaczyna zdawać sobie sprawę, że to nie są żarty i nie będzie długo dyrektorem firmy. Więc albo kogoś zabiję w ciągu najbliższych 5 minut, albo zostanę czyimś niewolnikiem. Ale kogo mam tu zabić? Przecież nie dyrektora. Ten facet na chwilkę zamierzał dać mi pracę, a sumienie nie pozwala mi wyrządzić mu szkody. Drugie pytanie, czym mam zabijać? Przykro mi, ale nie noszę broni. Jestem cywilem. Rozbić głowę telefonem? Czasy Nokii 3310 dawno minęły, a mój budżetowy smartfon prędzej sam się rozpadnie, niż kogoś zabije.
U większości przedstawicieli gatunku stwierdzono brak odpowiedniej broni. Postanowiono wydać tymczasową broń do celów testowych.
W tej samej chwili palce poczuły coś twardego. Kiedy podniosłem rękę, zobaczyłem w niej biały sztylet. Nie był wykonany z metalu, lecz z kości. Gdy tylko skupiłem wzrok na broni, pojawiło się okno informacyjne.
Kostny przebijacz. Typ sztylet jednoręczny. Obrażenia 10. Specjalne właściwości 100% przebicia pancerza.
Gram w gry i nie muszę tłumaczyć, czym jest przebicie pancerza, ale informacja nigdy nie jest zbędna, więc skupiłem wzrok na ostatniej linii tekstu.
Właściwość przebijania pancerza pozwala ignorować przeszkody przy uderzeniu, takie jak pancerz, kości i inne przeszkody.
Tak jak myślałem, system był jednak sprytny. Gdyby dał ludziom proste sztylety, nie każdy byłby w stanie użyć ich do zabicia człowieka. Wiesz, to nie jest takie proste, na jakie wygląda w filmach. Spróbujecie uderzyć w serce, traficie w żebra. Spróbujecie wbić w oko? No cóż, powodzenia wam i waszej precyzji. Z taką zabawką wystarczy wycelować w cel, a przetnie wszystkie przeszkody jak nóż masło. Dyrektor podniósł się z krzesła. Panie Andrzej Mironów, przypomniałem mu. Andrzeju, wyjdźmy na zewnątrz i zobaczymy, co się dzieje w biurze.
Musimy zrozumieć, czy te wiadomości pojawiły się tylko dla nas dwóch, czy dla nas wszystkich. I obawiam się, że będziemy musieli odłożyć kwestię twojego zatrudnienia. Przytaknąłem, wstałem i skierowałem się do drzwi, ale nagle poczułem niebezpieczeństwo. Odwróciłem się i zobaczyłem dyrektora wymachającego sztyletem. W ostatniej chwili zdołałem odskoczyć i ostrze minęło mnie. Ty kutasie, chciałeś wbić mi nóż w plecy? Warknąłem. Mężczyzna zmarszczył brwi, niezadowolony, że jego chytry plan się nie powiódł. To dobrze, teraz zabiję drania, a moje sumienie nie będzie mnie dręczyć. A jeśli okaże się, że to był żart, kamery bezpieczeństwa wyraźnie pokażą, że zaatakował pierwszy, a moje działania były uzasadnioną samoobroną. W tym momencie drzwi gwałtownie się otworzyły i do gabinetu wleciała sekretarka. Dmitrij Walentinowicz, dzieje się tam coś dziwnego. Nie, nie zbliżaj się do niego, głupia! Krzyknąłem, ale było już za późno. Dyrektor odwrócił się gwałtownie i wbił jej sztylet w serce. Rzuciłem się na niego, ale mężczyzna nagle stał się kwadratowy, rozpikselowany i zniknął. Zostałem sam ze zwłokami sekretarki. Jej zaszklone oczy zdawały się wpatrzywać prosto we mnie. O cholera! Tak, trzeba stąd szybko spadać. Otworzyłem drzwi i wyszedłem na korytarz. Usłyszałem krzyk kobiety. Pobiegłem na dźwięk i wybiegłem do holu, gdzie zebrał się cały personel firmy. I zobaczyłem, jak jedna z pracownic na oczach przerażonych kolegów wali sztyletem drugą. Potem stało się to samo, co z dyrektorem. Zabójczyni rozpadła się na piksele, a jej ofiara osunęła się na podłogę i znieruchomiała, a jej biała koszula zrobiła się czerwona od krwi. Reszta pracowników zareagowała różnie. Ktoś piszczał, ktoś płakał, a ktoś zemdlał. Rozejrzałem się, próbując wymyślić, kogo mógłbym zabić. I zdałem sobie sprawę, że nikogo. Głównie młode dziewczyny i kilku chłopaków. Wszyscy trzęśli się z przerażenia i patrzyli na mnie przerażonymi oczami. Ci faceci nie stawiają oporu, więc możesz zabić kogo chcesz. Ale ja nie chcę tego robić. Nie chcę stać się graczem kosztem niewinnych istnień. Szkoda tylko, że nie ma tu innego dupka, takiego jak dyrektor. Ale kiedy rozejrzałem się po pokoju, zauważyłem jeszcze dwa ciała na drugim końcu. Wygląda na to, że wszystkie dupki zdały test i weszły do gry. Nie stójcie przy wejściu, powiedziałem do pozostałych. Schowajcie się gdzieś na zapleczu i zabarykadujcie drzwi. Wyszedłem na zewnątrz. Od razu naliczyłem 4 trupy leżące na chodniku, plus czyjeś krzyki za rogiem.
Więc Andrzej, jaki masz plan działania? Nie chcemy rozlewu niewinnej krwi, a dupków z każdą sekundą jest coraz mniej. I kto powiedział, że poradzisz sobie z tymi dupkami? Zwycięzcami tego wyzwania będą najsilniejsi, a ty jesteś tylko białym kołnierzykiem.
Pozostały czas 7 minut.
W tym momencie z budynku po lewej wyszła grupa czterech facetów w wojskowych mundurach. Prawdopodobnie dembele, taki mamy sezon. Od razu mnie zauważyli. Hej, dzieciaku, poczekaj chwilę. Cholera, jeśli zaatakują, nie poradzę sobie sam z czterami facetami. Zerwałem się z siedzenia i pobiegłem. Chodź, chcemy pogadać. Akurat uwierzę. Wbiegłem na podwórze, wijąc się między domami i znalazłem się w ślepym zaułku. A kiedy się odwróciłem, zobaczyłem dembelów biegnących za mną. Uff, uff. No cóż, nabiegałeś się chyba wystarczająco, powiedział jeden z nich. Przyjąłem postawę bojową. Ci cztery też mieli sztylety. Miałem zerowe szanse na poradzenie sobie z nimi, ale nie zamierzałem poddać się bez walki. Uspokój się, powiedział ich przywódca. Jestem Stas. To jest Kolan, Witiok i Żora. A jak ty masz na imię? Czemu go nagle na znajomość wzięło? Cóż, trudno. Andrzej, przedstawiłem się. Spokojnie, Andrzej, chcemy z tobą porozmawiać, a nie walczyć. Porozmawiać? O czym? Przecież nie liczę na to, że zagada mnie i przekona do poddania się bez walki. Słuchaj, Andrzej, o co chodzi? Sam widzisz, jaki tu się dzieje burdel. Ludzie mają broń, niektórzy tekst przed oczami. Jest też ten test, przez który wszyscy się wysadzają, żeby się pozabijać. Wygląda na to, że ktoś zamierza nas zaatakować, a system wybiera najsilniejszych ludzi, by uczynić z nich obrońców ludzkości. Na początku myśleliśmy, że to Amerykanie, dodał jego kolega. Ale potem zajrzeliśmy do internetu. U nich dzieje się to samo. Nie rozumiem, do czego zmierzasz, powiedziałem. Chodzi o to, Andrzej, że ten status gracza nie powinien trafić do byle kogo, odpowiedział Stas. Powinni go dostać najsilniejsi, ci, którzy potrafią walczyć. Mam na myśli siebie i chłopaków. Kiwnął głową w stronę swoich towarzyszy. Przez cały rok ganiano nas na poligonie i uczono posługiwania się bronią. Jeśli ktoś może się bronić, to właśnie my. Ale do tego potrzebujemy statusu gracza. Oczywiście wiąże się to z kilkoma przydatnymi profitami. Ach, więc to tam wiatr wiał. Uśmiechnąłem się szyderczo. Proponujesz mi, żebym złożył siebie w ofierze, aby ktoś z was mógł uzyskać ten status? Nie martwimy się o własne skóry. To czysta logika. Spójrz na siebie. Jesteś białym kołnierzykiem. Nie nadajesz się na wojownika, ale nie będziemy się bać żadnych wrogów. Obiecuję, że o tobie nie zapomnimy. Jeśli chcesz, postawimy ci później pomnik.
Na tym moja historia się zakończyła, a Stas z przyjaciółmi wyruszył, aby ocalić planetę. Dziękuję wszystkim za przeczytanie. Żartuję. Wcale nie chciałem umierać i nie chciałem stracić szansy na zostanie bohaterem prawdziwego realrpg. Skoro nie zostałem skutecznym zarządcą, to przynajmniej zostanę świetnym wojownikiem lub magiem, jako nagroda pocieszenia. Ale ten facet jest w tym naprawdę dobry. Nie wiem, co powiedzieć przeciwko niemu. Może powinienem pozostać przy tym, że nie mamy żadnej informacji na temat tego, jak działa ten system. Nagle zrównać wszystkich graczy, dać każdemu po 10 jednostek siły i zręczności, a cały trening wojskowy tej czwórki pójdzie na marne. Inni na naszym miejscu nawet by z tobą nie gadali. Zabiliby cię i tyle, dodał Stas. Ale my chcemy, żeby wszystko było po ludzku, z dobrej woli.
Pozostały czas 4 minuty.
Przestań. Dlaczego szukam wymówek i usprawiedliwień? Nie jestem nic winien Stasowi i jego bandzie. To moje życie i tylko ja decyduję, jak je wykorzystam. Nie mówiąc już o tym, że słowa tego dembela aż cuchną kłamstwem. Myślą o większym dobru, próbują ocalić ludzkość? Tak, tak, właśnie. Pewnie po prostu chcą przejść przez to bez większych strat. Choć jestem tylko kołnierzykiem, to może uda mi się kogoś z nich trafić i zrobić im -1. Wybaczcie mój francuski, panowie, ale dlaczego nie pójdziecie się pieprzyć? Odpowiedziałem. Twarz Stasa zmieniła się diametralnie. Nie było już na niej śladu dobroduszności. Słuchaj, frajerze, chcieliśmy po dobroci, ale skoro nie chcesz, to będzie po złości. Chłopaki, otaczamy go. Witiok, zachodzisz z prawej, Kolan z lewej. I cała czwórka ruszyła w moim kierunku. Cofnąłem się, rozważając swoją sytuację. A więc maski zdjęte i wracamy do punktu wyjścia. Jestem 1 przeciwko 4 i nie ma szans na ucieczkę.
Pozostały czas 2 minuty. Zabij osoby, aby uzyskać status gracza. Ci, którym się to nie uda, otrzymają status niewolnika.
Czy powinienem się spieszyć i spróbować szybko kogoś zabić? Jak już zauważyłem, system natychmiast zabiera zwycięzców i przenosi ich w inne miejsce, dzięki czemu demoberzy nie będą mieli czasu na pomszczenie zabitego towarzysza. Stas miał rację co do jednego. Jestem kołnierzykiem, a oni przez cały rok przechodzą intensywny trening fizyczny. Szanse, że będę miał wystarczającą szybkość i reakcję, by zabić jednego z nich, były bliskie zeru. Zrobiłem kolejny krok i oparłem się plecami o ścianę.
To koniec. Nie mogę się dalej wycofać. O cholera, czy ja naprawdę teraz umrę? Ja, który zawsze marzyłem o innym życiu i przygodach, zginę pierwszego dnia, a ludzie tacy jak Stas podbiją grę? Nie, to niedopuszczalne. Myśl, Andrzej, myśl. Chwileczkę. Musisz zabić człowieka? Jakiegokolwiek człowieka? Byle jakiego? Podniosłem wzrok na dembelów, uśmiechnąłem się. Not today, debile. Do zobaczenia po drugiej stronie. I wbiłem sobie sztylet w skroń.